Wygląd prowokacyjny osób, które wzięły udział w tym marszu, nawiązywał do tego, że mówi się o tym, że ofiary gwałtu prowokują gwałty.
To miało pokazać, że niezależnie od tego, w co się ubierzemy, możemy dostać y, jakąś etykietkę, czy, czy szmaty, czy puszczalskiej.
Kiedy czytałam opisy w mediach, iż osoby biorące udział w marszu były prowokacyjnie ubrane, nieco się oburzałam, ponieważ one były ubrane skąpo. One nie były ubrane prowokacyjnie.
Sądząc po zainteresowaniu mediów, jakim się cieszył Marsz Szmat, uważam, że problem przemocy seksualnej wobec kobiet udało się nagłośnić.
I witam moich gości w tej części programu. Pani Beata Kempa, Solidarna Polska.
Dobry wieczór.
Pani minister Agnieszka Kozłowska-Rajewicz, minister do spraw równości.
Dobry wieczór.
I pani Kazimiera Szczuka.
Tak jest. Feministka, niech będzie.
Fe, feministka, nie?
Może być. tak, Taka.
Feministka, niech będzie. I jeszcze będziemy mieć jednego gościa, ale to na łączeniu z Krakowa za, za kilka chwil będzie, będzie z nami. Skąd ten cały rwetes wokół tego, tego marszu, który tak wydawał się, no, jedna z tysięcy demonstracji, głośniejsza, mniej głośna. Pani poseł, zbulwersowana pani była czymś, czy nie?
Znaczy, myślę, że sama kwestia przedstawienia racji, forma przedstawienia racji, bo to, że w polskim parlamencie przede wszystkim, bo tu należałoby zmienić prawo, należy zabiegać o to, aby kary za gwałt, szczególnie ten ze szczególnym okrucieństwem. Przecież dzisiaj żyjemy oto taką sytuacją, kiedy człowiek, który był uprzednio karany, zgwałcił jedenastoletnią dziewczynkę. A więc te sytuacje się dzieją. Okazuje się, że prawo jest w tym zakresie zbyt liberalne i że istotnie należy domagać się podwyższenia kar i w ogóle zmiany filozofii w tym, w tym zakresie.
To będziemy mówić o prawie, ale sam, sam marsz. Zbulwersowana pani była, czy nie?
Sam marsz formułą marszu raczej tak. Myślę, że on uwłaczał godności kobiety. Nie tak powinno się demonstrować to, co jest istotnym, czy przeciwko temu, co jest istotne.
Nie tak, to znaczy jak?
Dosyć taki prowokacyjny jednak sposób. Mnie on się nie podoba, aczkolwiek za tym, żeby był marsz w sprawie załatwienia tego bardzo poważnego problemu dotyczącego, można powiedzieć, tysięcy kobiet, dziewczynek w naszym kraju, jest potrzebny. Natomiast formuła, forma czy forma zaproszenia w mojej ocenie po prostu uwłaczała. No, jeśli mówi się, że zaprasza się nie wiem, alfonsów, prostytutki, prawda, alfonsi, no to niestety są osoby, które czerpią korzyści z bardzo groźnego procederu. To są osoby często bardzo agresywne, które, które
Ale to naprawdę nie o to chodziło.
To, to,
no ale tak, ale takie, taki niestety, być może miało to wywołać kontrowersje, dla mnie bardzo
Nie, nie. To
to, to posłuchajmy.
wątpliwe. I ja uważam, że to problem, problem
akurat pani poseł,
Pa, pa, pani poseł,
raczej spłyciło, a nie załatwiło.
to znaczy umówmy się,
I taka jest prawda.
to, to zaproszenie i to słowo tam się, to, to było zaproszenie na after party, to było na, zaproszenie na imprezę po akcji. To była akcja uliczna, która zresztą jest, ma charakter międzynarodowy. To w Europie takie marsze się odbywają. One dotyczą czegoś innego niż wysokość kar.
zresztą o tej samej nazwy mniej więcej, powiedzmy sobie.
Tak, bo tam jest coś nazywa slut walk. To jest właściwie dobre tłumaczenie, które jest jakąś grą słów. Chodzi przecież o co? O to, żeby wbić do głowy i policji, i również sędziom, i przede wszystkim kobietom, że to nie one są winne. I to, to naprawdę potwierdzają badania, że mm, ofiarami gwałtów padają kobiety od zupełnie młodych do zupełnie starych. I to nie są te, które chodzą w mini. Badano to. Tych kobiet bardzo takich atrakcyjnych czy wyzywająco ubranych wśród ofiar zgwałceń jest zaledwie czternaście procent, czyli można powiedzieć tyle, ile w ogóle pewnie ich istnieje.
No ale ten...
Kobiety najczęściej znają sprawców. Czyli chodzi o to, żeby dać takie wsparcie, taki power kobietom, dziewczynom, żeby się nie bały i żeby zrzuciły z siebie to odium oskarżenia, że to krótka spódniczka sprowokowała. To jest nieprawda. Po prostu to jest absolutna nieprawda. Gwałcone są kobiety, które chodzą w kaloszach i waciakach i, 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 i bardzo brutalnie, bo gwałt nie jest wyrazem pożądania, tylko jest przemocą po prostu. I tu chodziło o to, żeby dziewczyny powiedziały, nie musimy się bać, wstydzić naszej seksualności, brać na siebie tego odium. Tak, młodzież tak wygląda, tak się zachowuje. Oczywiście to było przerysowane, ale co się udało? Udało się to, że już drugi tydzień o tym mówimy, że mówimy o wyrokach, mówimy o praktyce, mówimy o edukacji, mówimy o sędziach.
W tym sensie powinna pani bardzo podziękować pani poseł Pawłowicz, bo ona...
Yy, tak, ona jest niezawodna. Bardzo jej dziękuję.
Pa, pa, pani minister,
Znaczy ja, ja myślę, że i nazwa była kontrowersyjna, ale też, ale też i to przesłanie było kontrowersyjne.
To jest prowokacja.
To nie jest tak, że w Polsce jest oczywiste, że y, krótka spódniczka jest bez znaczenia. Były badania robione wśród policjantów, wśród osób, które pracują w sądownictwie i niestety tak jest, że większość osób badanych uważała, że jeżeli kobieta wypiła wcześniej drinka, jeżeli była wyzywająco ubrana, Jeżeli była atrakcyjna fizycznie, to w jakiś sposób prowokowała, tak prowokowała to wydarzenie.
Sama chciała.
A więc i to przesłanie dotyczy spraw, które nie są oczywiste i budzą wątpliwości, i też nazwa oczywiście tego marszu też była bardzo prowokacyjna.
Pani minister, to przeskakując trochę z tego tematu do, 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 do innego tematu, czy pani myśli, że ta przyspieszona edukacja seksualna w szkołach, za którą pani się bardzo otwarcie opowiedziała, to, to, to spowoduje, że takich historii, które będą zmuszały kobiety do, do marszów takich innych, będzie więcej czy mniej?
Ale przyspieszona edukacja seksualna nie, nie rozumiem.
No bo na, pani się właściwie poparła przyspieszoną edukację seksualną.
Nie.
Tam nie?
Kiedy?
Nie, nie, na tej konferencji.
Kiedy? Ja w ogóle nie byłam na tej konferencji, jeżeli pan mówi o tej
Yy,
Ale ona była,
konferencji W H O, to nie byłam na niej w ogóle.
słucham?
ale ona była w, w Menowska, czyli Ministerstwa Edukacji Narodowej, więc w związku z powyższym to
Przepraszam. Yy,
Czyli
jest kwestia rządu i taki rząd w mojej ocenie przedstawia trend, o którym mówił pan redaktor.
od dawna Lewica faktycznie stawia postulat w ogóle wprowadzenia do szkół edukacji seksualnej, edukacji
Jakiejkolwiek, bo nie mamy żadnej.
A nieprawda.
seksualnej.
Zaraz o tym powiem.
Natomiast, natomiast społeczeństwo jest bardzo podzielone pod tym względem.
a, a, a ministerstwo jest w tej sprawie na stanowisku jakim?
Ministerstwo stoi na stanowisku, że przedmiot, który jest obecnie, czyli wychowanie do życia w rodzinie, jest wystarczający. I treści, które tam są, są wystarczające. Takie jest stanowisko ministerstwa.
A jeśli tak jest, to, to, to czy wymagałoby to deklaracji no, po, poparcia patronatu przez y, między innymi panią tego podręcznika Lekcja Równości?
To jest w ogóle o czymś innym, bo lekcja równości, ten podręcznik jest przeznaczony, znaczy to nie jest w ogóle podręcznik, zacznijmy od tego, że to jest książka, broszura napisana przez organizację pozarządową, organizację, która jest największa w Polsce, zajmująca się osobami nieheteroseksualnymi. I ta publikacja jest napisana z myślą o nauczycielach, którzy nie stykają się z tą problematyką w czasie kształcenia i powinni poznać taką perspektywę, ponieważ mogą się pojawić problemy pedagogiczne, które wynikają właśnie z, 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 z nieheteroseksualności.
Perspektywy to powiedzmy po prostu, że, że, że powinno się zgodnie z tą książką yy, no, kłaść większy nacisk na, podkreślać, że, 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 że wśród nas są osoby i heteroseksualne, i, i homoseksualne.
No, generalnie wśród nas są bardzo różne osoby.
Mhm.
Szkoła jest miejscem, gdzie młodzież jest bardzo zróżnicowana. I jeżeli nie będziemy uczyć młodzieży szacunku dla drugiego człowieka, jeżeli nie będziemy uczyć tego, że trzeba akceptować ludzi różnych, różnych religii, różnych narodowości, różnym wyglądzie, o różnej orientacji seksualnej, to dla niektórych z tych dzieci czy z tej młodzieży szkoła może być bardzo trudnym doświadczeniem, a tego nie chcemy.
Mhm. Pani minister, jeśli, jeśli pani pozwoli, połączmy się z Krakowem, gdzie jest ksiądz Dariusz Oko. Witam księdza. Czy, czy, czy ksiądz...
Witam pana, witam państwa, dobry wieczór.
Yy, witam, ja rozumiem, że ksiądz słyszał, co, co mówiła pani minister. No, wspieranie zrozumienia, empatii, tolerancji w szkole to jest chyba coś, co, co, co powinno budzić poparcie dość powszechne. Czy, czy, czy tak jest, czy nie?
Oczywiście każdego człowieka trzeba szanować, każdy jest jak kosmos i katedra.
Ale, ale...
I tutaj była mowa o gwałtach, które są dokonywane na ludziach, to jest coś strasznego, to tak jakby zburzyć kościół, ale trzeba też pamiętać, jak te gwałty wyglądają, jak przybierają na sile właśnie w szkołach. W związku z tym tematem, no chciałem powiedzieć, ja spędziłem na Zachodzie ponad dziesięć lat, widziałem, jak ta edukacja wygląda w tych szkołach i jest ciekawe zjawisko gwałtów, no niepokojące, że jest coraz więcej gwałtów w szkołach Zachodu, ale także Polski. Dzieci gwałcą dzieci, to jest straszne zjawisko, a jest to wywołane między, pornogra- między innymi pornografią oglądaną przez te dzieci, ale także błędnymi lekcjami wychowania seksualnego. O tym y, pisze y, między innymi.
Błędny, błędnymi w jakim sensie, proszę księdza?
Właśnie chciałem powiedzieć, tutaj chciałem powiedzieć o książce Globalna rewolucja seksualna pani Gabriele Kuby, już przetłumaczono na polski. Ona właśnie mówi o tych zjawiskach błędnej edukacji seksualnej, która powoduje seksualizację młodzieży i prowadzi między innymi do gwałtów młodzieży na młodzieży.
Ale jakby, przepraszam, bo jakby, ja, jakby ksiądz był uprzejmy, bo ksiądz mówił, że był, był za granicą, jakby ksiądz mógł się odwołać do, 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 do własnych obserwacji, doświadczeń.
I
Co skłoniło księdza do takich wniosków?
ja około dziesięciu lat spędziłem na pracy naukowej, też duszpasterskiej na Zachodzie i widziałem, jak to wygląda w Niemczech. Chcę podać przykład na przykład ze Szwajcarii, gdzie dwa lata temu właśnie wprowadzano edukację seksualną do przedszkoli i ona polegała na tym, że czteroletnie dzieci otrzymały seksboksy, w których były ludzkie genitalia, którymi mieli się bawić, oczywiście w formie plastikowej. No można sobie wyobrazić, jak wygląda edukacja seksualna później. Rodzice Szwajcarii zbuntowali się, powiedzieli, że coś takiego przygotowali chyba maniacy seksualni. Nastąpiły masowe protesty. Tutaj mam zdjęcie z takiego protestu, kiedy rodzice powiedzieli nie, nie pozwolimy naszych dzieci seksualizować, nie pozwolimy naszych dzieci w ten sposób wychowywać. Odnieśli sukces, bo ma, są podstawowe prawa rodziców do wychowania dzieci. Nie pozwolili na seksualizację swoich dzieci. Trzeba sobie zdawać sprawę, że jeżeli te programy zostaną wprowadzone do Polski, no to w każdym przedszkolu będą tego rodzaju zabawki. A co się będzie działo w
Proszę księdza, pan,
No ale,
starszych klasach?
ale ja rozumiem, że... że, że...
Ja to obserwowałem na Zachodzie i no, trzeba robić wszystko, żeby to powstrzymać.
Mhm.
ale ja też widziałam, myśmy wszyscy byli na Zachodzie.
Szwajcarowi się udało, w Norwegii też.
Ja nie wiem, o czym to jest.
Rodzice mają prawo do wychowania dzieci.
Proszę księdza, jeśli,
czterdziesty ósmy artykuł Konstytucji i siedemdziesiąty drugi.
jeśli, jeśli ksiądz pozwoli, pani minister, bo ja rozumiem, że pani nie popiera tej przyspieszonej edukacji
Znaczy, nie,
Ale to w
seksualnej.
nie.
ogóle...
Znaczy w ogóle mówimy o kilku różnych sprawach, bo to, co ksiądz porusza o seksualizacji dzieci, to jest takie zjawisko brutalnego wdzierania się seksu, przedmiotowego traktowania kobiet, dziewcząt również w szkołach.
Mhm.
I to nie jest wywołane edukacją seksualną, tylko Brutalnością życia także mediów, które niestety powoduje, że, że te dzieci nie, nie są wychowywane w takim środowisku, w jakim powinny być wychowywane. Są w, wpychane w takie role dziewczynki małych lolitek. W sklepach sprzedaje się <laughs> staniki dla siedmiolatek, majtki z koronkami jak z seks shopów, sprzedaje się całe zestawy do malowania się dziewcząt i to nie jest dobre. Ale to nie jest wywołane, to nie jest
Ale pani minister mówi, pani minister mówi, ja
Mówimy o tym,
wywołane, ja mówię o zjawisku seksualizacji
rozumiem, ale właśnie tylko pani minister mówi, nie,
tylko
dzieci, które nie jest
nie,
mówimy o tym,
wywołane edu-
są,
to nie szkoła to wpaja.
edukacji. To nie szkoła, to nie szkoła, tak?
są wpychane, czyli są wpychane przez.
Dziś, no bo rynek, rynek, który seksualizuje dziewczynki, ponieważ to, to jest na sprzedaż.
To nie szkoła to robi.
Kosmetyki dla dziewczynek i tak dalej, konkursy piękności, to, to jest biznes. Natomiast rzeczywiście jest tak, że w takim znaleźliśmy się punkcie rozwoju cywilizacji, że dziecka uchronić się nie da z powodu tego, że działa internet, reklama.
A może się da.
I teraz edukacja jest między innymi po to, żeby stworzyć bez, bezpieczne i dobre miejsce, z którego dzieci mają usłyszeć, że na przykład nie muszą konkurować ze sobą nastolatki w sprawie tego, która jest bardziej sexy, że nie muszą po pocałowaniu się z chłopakiem uważać, że ich obowiązkiem jest seks, że nie znaczy nie, żeby umiały zachować integralność, swoją podmiotowość, taką po prostu, żeby nie, żeby te, mówimy teraz o dziewczynkach, no bo akurat chłopcy też cierpią od tego wszystkiego, ale dziewczynki jeszcze do tego mogą zachodzić w
Mhm.
Jeśli można, tym bezpiecznym.
ciążę. Momencik, żeby po prostu te dzieci były jakoś, żeby, żeby system edukacji państwowej jakoś włączył się w ten, w te, w ten cały proces, w którym rodzice sobie kompletnie nie
No
A
radzą.
Czy pani jest za?
ja, ja jestem, panie, panie redaktorze, ja mam zdanie przeciwne.
ale rodzice się muszą włączyć też, no.
Uważam, że mówienie o tym, że rodzice sobie z tym nie radzą, to jest uwłaczanie polskim rodzicom.
No ale to w takim
Ale to
Ja chcę pokazać,
razie dlaczego jest coraz
rodzice, to rodzice wysyłają
chwileczkę, ja chcę
Ale to nie, przepraszam, przepraszam,
na konkurs piękności.
pokazać, nie, no ale szanowni państwo, są jakieś
pozwólmy pani poseł.
No ale były badania na ten temat robione.
stereotypy, które państwo powtarzacie.
Ile osób rozmawia z dziećmi na temat seksu?
Akurat właśnie a propos tych badań i tego, co dzieje się w tej sprawie w polskich szkołach, co dzieje się w polskich rodzinach.
Po, pozwólmy pani poseł powiedzieć.
Ja tak w gwoli obrony. W miesięczniku Wychowawca, który przedstawił opracowanie, do którego dotarłam, pani doktor Krystyna Klużowa, pani profesor Janina Palus, pani doktor Jadwiga Wronicz, zatem są to osoby wykształcone.
Utytułowane.
Proszę zobaczyć. Mamy typy edukacji seksualnej typu A, typu B, typu C. I proszę zwrócić uwagę na to, że typu A to mamy właśnie w Polsce. I co się okazuje? Typu B i C to mamy Szwecja, Wielka Brytania, Niemcy. I okazuje się, że przy naszym systemie, czyli wychowanie do życia w rodzinie przede wszystkim, plus elementy oczywiście te najważniejsze, czyli ten bezpieczny, przyjazny dom, gdzie rodzic najlepiej wie, kiedy tą edukację, kiedy rozpocząć tą rozmowę, najlepiej zna swoje dziecko.
Mhm.
Jestem przeciwnikiem wchodzenia z buciorami, za przeproszeniem, do, do życia rodzinnego w tej materii państwa.
I że w tym systemie,
Akurat państwo powinno zająć się wspieraniem rodziny, a nie...
wydłuża pani, pani poseł dygresję, że w tym systemie A, mhm.
No ale w tym systemie A, czyli naszym, mamy najmniejszą, najniższą liczbę zajść w ciąży na tysiąc nastolatek. W porównaniu ze Szwecją, Wielką Brytanią, to są statystyki, panie, kochane panie.
Ale przecież dlatego... Nie, nie, ale pani minister, no powiem jedno.
Najniższą liczbę aborcji na tysiąc nastolatek, najniższą liczbę ogółem aborcji na tysiąc mieszkańców Najniższe wskaźniki zakażeń H I V.
Ale jak to pani liczy?
I co?
Nie mamy, ale jak, jak to, przepraszam, ale kochana pani,
I co, kochane panie? Więc po co na siłę wprowadzać
No właśnie na siłę, nie na,
jedna pani drugiej pani,
coś, co pani, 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 pani
nie na siłę.
pani poseł,
minister, po co na siłę wprowadzać coś, jak to się nazywa lekcja seksu dla czterolatka, a co tak
ale nie, to pani mówi o, o dwóch sprawach. Ja,
Pozwólmy.
naprawdę było przedmiotem konferencji S F U R organizowanej przez Ministerstwo Edukacji Narodowej.
mówi pani o dwóch sprawach. Ja powiem, wróćmy.
Po, pozwól, po, pozwólmy.
No przecież to jest po prostu
Nie, nie, dlatego
Właśnie ja mogę coś
skandal.
że jak, jak to
powiedzieć
Za chwilę proszę
nie, przepraszam.
właśnie na ten temat.
księdza, bo ja bym chciał, żeby odpowiedziała pani Kazimiera Szczuka i wtedy ksiądz.
Ja chcę, ja chcę powiedzieć tylko o tym, że te pozytywne statystyki nie mówią prawdy, dlatego że, dlatego że podam taki jasny przykład.
Ale dlaczego? No one są jasne.
Dwa tysiące kobiet zgłasza na policję, że zostały zgwałcone rocznie. Czy tyle jest gwałtów?
Ale
Dwa tysiące, a szacunki mówią o, o sześćdziesięciu, osiemdziesięciu tysiącach. Co się dzieje z tą resztą? Dwa na sześćdziesiąt tysięcy.
ja pani powiem, co się dzieje.
Nie mówią, bo się boją, bo się wstydzą.
A dlaczego nie, a, a dlaczego się boją?
Mhm.
Nie, że się wstydzą, droga pani, tylko dlatego, że w naszym liberalnym systemie prawnym, w kodeksie dziewięćdziesiątego siódmego roku, chwileczkę, mamy tak niskie kary, że czterdzieści procent tych kar jest orze-, pani
Nie, to naprawdę nie o to. To znaczy co? Nie idą, bo to nie jest... Nie z... A co ma jedno do drugiego?
Ale myśli pani, pani poseł,
reda, pani, ale
Co ma
że
można
jedno do drugiego?
dziewczynka czy, czy jej rodzice nie zgłaszają tego na policję, bo jest za niska
czterdzieści, chwileczkę, czterdzieści
Tak,
kara, czy jest stygma?
procent kar, ja pani powiem dlaczego.
jakby było dziesięć lat, to by poszła i zgłosiła.
czterdzieści procent kar to są kary w zawieszeniu. Zatem to dziecko, czy ta dziewczyna ma świadomość, że za chwilę spotka tego sprawcę na ulicy. Mało tego, zanim zgłosi, jest bardzo często szantażowana i trzeba mieć tego świadomość. Ja pracowałam z takimi osobami, które temu, temu najokrutniejszemu przestępstwu zostały, że tak powiem, poddane. To jest coś niesamowitego.
Tak.
One rzeczywiście się boją. Jeżeli one wiedzą, że ten przestępca za chwilę wyjdzie na wolność i tak stało się teraz z tą dziewczynką jedenastoletnią, że została zgwałcona, mimo iż ten człowiek tak naprawdę powinien wiele lat spędzić w więzieniu. I co?
Ale nawet jakby spędził dziesięć.
Dlaczego pani minister była przeciwko podnie-, podniesieniu kar za to podłe, najgorsze przestępstwo, najbardziej
Kodeks karny daje dwanaście lat, piętnaście, za najgorsze daje
Ale...
okrutne?
piętnaście lat, ale sądy orzekają trzy lata.
Możemy o tym, kochane panie, możemy o tym mówić, mówić, mówić.
Znaczy mówmy, tak.
Możemy demonstrować, maszerować w różny sposób.
Dlatego proponuję dane statystyczne.
Jeżeli nie zmienimy prawa, dzieci będą nadal gwałcone.
Chciałem powiedzieć.
Więc jutro Solidarna Polska
Ale,
No ale nie da
zgłasza po
ale o czym my mówimy w
pani kary
raz
ogóle?
śmierci, prawda?
kolejny, po raz kolejny, tak, dwadzieścia, nie, nie, rozwiążę.
Nawet dwadzieścia pięć lat nie rozwiąże problemu.
Głęboko izolacyjna kara w sytuacji, kiedy gwałci się małe dziecko, kiedy gwałci się ze szczególnym okrucieństwem, nie ma prawa taki człowiek chodzić po ulicy i zagrażać naszym dzieciom.
Pani poseł, posłuchajmy.
Mhm, tak.
Ksiądz Oko. Posłuchajmy, proszę księdza, bardzo proszę.
Właśnie chciałem nawiązać do tego, co mówiła pani poseł. Ten podział pochodzi z Akademii Pediatrii Stanów Zjednoczonych, jest dość powszechnie uznawany w świecie. Można powiedzieć, że edukacja seksualna typu A to jest edukacja humanistyczna, która akcentuje integralną postać człowieka, jego duchowość, nie tylko ciało. Edukacja typu B to jest ta edukacja biologiczna, akcentująca biologiczność, zwierzęczość człowieka.
Edukacja typu C stara się łączyć jedno i drugie. W Polsce mamy edukację typu A i Bogu dzięki i widzimy jej wyniki. Usiłuje się teraz na siłę wprowadzić tą edukację typu B, czyli biologizującą, akcentującą zwierzęcość człowieka. Proszę porównać wyniki.
To usiłuje.
Według Eurostatu, bardzo solidna instytut badawczy W H O.
Ale to już pa, pani, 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 pa, proszę księdza, pani poseł Kempa przed
Znaczy, to są takie bajdy.
Tak, ale ważne widzieć, ale ważne, żeby zobaczyć to dokładniej na proporcjach.
sekundą nam te dane przedstawiła.
Liczba zachorowań na AIDS w Szwecji i Niemczech, które mają edukację seksualną typu B, jest dwukrotnie większa procentowo, natomiast w Wielkiej Brytanii sześć razy większa. Tam edukacja seksualna między innymi opiera się na filmach pornograficznych, które się wyświetla w szkołach.
Proszę, pani minister,
Inny przykład na temat przerwania
To są absurdy, to są,
Absurdy w ogóle.
ciąży.
to są, to
Znaczy, to jest na pewno nieprawda.
proszę księdza
Ja niech
są
sekundę, proszę
proponuję spojrzeć na dane
absurdy, ale coś to wie
księdza,
statystyczne, są
Znaczy nie, nie
pani, to są
proszę księdza,
tylko w szkole.
ważniejsze niż
nie, to w ten
proszę księdza, przepraszam bardzo, bo
gołe słowa.
sposób.
nie mamy za bardzo czasu na omawianie tych wszystkich statystyk.
A ja mogę, to ja mogę powiedzieć, że
Pani minister,
Ale to jest tylko kilka zdań.
alkoholizm rośnie od
nie, nie, panie,
Proszę
edukacji
teraz chciałbym, proszę
zobaczyć,
typu D. To jest, to są
księdza, chciałbym, żeby pani minister mogła
że
absurdy.
zareagować, czyli mamy dobry system, tak?
Nie, nie mamy doskonałego systemu, ponieważ tak jak
Nie mamy, do, ja mówię, że dobry, czyli nie mamy
Nie mamy, nie mamy dobrego.
część, część rodziców jest w stanie wychować swoje dzieci,
doskonałego.
Spora część dzisiaj, naprawdę.
no być może spora część, ale jest też spora część rodziców, która sobie nie radzi z tym problemem. I dzieci niestety uczą się wtedy na, z pornograficznych filmów w sposób niewłaściwy, same, <laughs> z, z jakichś naprawdę
Same, nie mają żadnych oporów przed tym.
No to z tego, co pani mówi, jeśli część, duż, część albo duża część rodziców sobie nie radzi, to jednak trzeba zmienić, tak?
rówieśniczych określeń. Więc właśnie, więc ponieważ, ponieważ część tak, część tak, ponieważ społeczeństwo jest zróżnicowane, nie możemy wprowadzić obowiązkowego pro, przedmiotu edukacji seksualnej, ponieważ by to zbyt podzieliło społeczeństwo. Natomiast możemy wprowadzić przedmiot nieobowiązkowy, dodatkowy, na który by chodziły te dzieci, których rodzice tego chcą. Nie widzę nic złego w tym, żebyśmy o tym mogli porozmawiać i pomyśleć, ponieważ nie ma, nie ma żadnych, nie ma żadnych wątpliwości, że ta brutalna seksualizacja, o której wspominaliśmy, istnieje w szkole i poza szkołą i niestety dzieci niektóre nie mają gdzie się nauczyć tego, jak odmawiać, nie mają gdzie się nauczyć o sobie i to byłby dla nich
Nie, nawet myśleć nie wolno.
Pani minister, musimy powoli kończyć, więc pani
jedyny, byłaby dla nich jedyna szansa.
Ale z tego co wiem, ja mam dzieci, w ta,
Kazimiera Szczuka i pani... Czy to jest dobre?
No tak, ale to, no, na pewno pani
jedno zdanie, dzieci w takim wieku, no niedawno jak gdyby proces edukacji
Mhm.
minister o nie zadbała dobrze.
przechodziły w polskiej szkole
proszę Państwa, to jest doświadczenie
Sekundę,
i, i też
Zachodu, że właśnie
pro, pro, proszę księdza, pani
uczyły się o, o, o
seksua...
poseł mówi.
zachowaniach na lekcjach czy biologii, czy, czy przystosowania do życia w rodzinie.
Tak. Y,
Ja naprawdę nie widzę tej potrzeby jakby podnoszenia tego problemu do, do, do rangi naprawdę
y, ja mogę powiedzieć, jak to wygląda od strony...
Pani poseł, pani poseł pa, Kazimiera.
czegoś, z czym sobie nie radzimy w polskich domach czy w polskiej szkole.
Yy, dwa, dwa zdania, bo kończymy tę
Naprawdę statystyki
To znaczy dla mnie
część.
pokazują, że sobie radzimy.
to pokazywanie tych statystyk i łączenie rzeczy w taki sposób jest absurdalne, ale mogę tylko powiedzieć, że znam się i współpracuję z koleżankami, które są grupą edukatorek seksualnych. To są, to jest organizacja pozarządowa, Ponton się nazywa. I one mają zamówienia, po prostu są zapraszane do szkół tam, gdzie rodzice na to się godzą. Robią bardzo profesjonalne lekcje z edukacji seksualnej, osobno dla chłopców, osobno na, dla dziewcząt. To jest, one Dziewczyny mówią, że praktykują to. To jest ugór w gimnazjach, w liceach.
Ależ, droga pani, ale...
Rozmawiają o higienie, o, bez, o zdrowiu, właśnie o asertywności w tych y, sprawach, takich, takiej dziewczyńskiej asertywności. I naprawdę okazuje się, że świetnie są przyjmowane i, te, i, te, i bardzo jest to chciane. Są sprawy, o których młodzież nie chce rozmawiać z rodzicami.
Pani Kazimiero, przepraszam. Yy, Pani, pani poseł, bardzo przepraszam, bo musimy kończyć tę, tę, tę część, ale wydaje mi się, że akurat propozycja pani minister otwarta pod tytułem fakultatywnie, tam gdzie szkoły są, tam gdzie rodzice są, to nie jest propozycja, którą można by z założenia odrzucić.
Ale panie doktorze, ale jeśli idzie o patologię, kwestię tolerancji dla gwałtów, jeśli idzie o nasz system prawa, nie zgadzam się, żadna edukacja
A nie, no wiadomo, no to
Ale młodzież,
sędziów nie pomoże.
Jedno drugiego nie
młodzież...
Dolna granica pozwala zawieszać i to jest skandal.
wyklucza.
Mamy najbardziej liberalne prawo na świecie.
Akurat, akurat w tej sprawie zgadzam się z panią poseł, choć ta, chociaż to też nie będzie żadnym rozwiązaniem tego problemu.
Jutro składamy projekt, macie państwo okazję się zrehabilitować.
Bardzo panią, bardzo panią dziękuję, księdzu Oko bardzo dziękuję.
poprzemy, tak.
Za chwilę minister Sławomir Nowak. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.